Na giełdzie można zarabiać na wiele sposobów i nie trzeba być specem od finansowej inżynierii. W czasach hossy wszystko wydaje się proste. Mamy okres wzrostów, większość akcji zyskuje, cała sztuka inwestowania sprowadza się do tego, żeby wybrać spółkę, przy której cały czas będzie pojawiał się plus i kolor zielony. No i oczywiście trzeba wiedzieć, kiedy daną spółkę sprzedać, ale to jest jedyna komplikacja. Nieco trudniej jest w czasach bessy. Wówczas na giełdowym parkiecie mamy czerwień, ceny akcji spadają, jednak i wtedy można zarabiać, a najprostszym sposobem jest skupienie się na dywidendach, czyli kupujemy akcje spółki, takie, które nie tracą i czekamy, aż raz do roku spółka podzieli się z nami swoim zyskiem. Dla wielu inwestorów dywidenda jest nawet ważniejsza niż wzrost cen akcji, zwłaszcza w tych gorszych czasach. Przyzwoita dywidenda zaczyna się mniej więcej od pięciu procent ceny akcji i to jest nawet lepszy wynik niż lokaty w bankach. Oczywiście rzadko kiedy z góry wiadomo, jaki zysk spółka przeznaczy dla inwestorów, ale czasami zarządy tych spółek sugerują, czego można się spodziewać. Na przykład w jakimś wywiadzie prezes powie, że przeznaczy tyle to a tyle na dywidendę i to już można traktować jako obietnicę, bo potem będziemy razem z innymi inwestorami rozliczać prezesa danej spółki z tego, co nam naobiecywał, nam jako inwestorom. Zresztą generalnie spółki, jak to się mówi, dywidendowe są bardziej odporne na ewentualne wahania kursu. To znaczy, że mniej tracą w przypadku kryzysu. Dlaczego? Wyobraźmy sobie, że spółka X wypłaciła w zeszłym roku inwestorom dziesięć procent. I to jest naprawdę świetny wynik. W związku z tym w tym roku inwestorzy liczą na podobną hojność spółki, zwłaszcza jeżeli otoczenie nie jest specjalnie dobre. Wtedy inwestorzy tej spółki panicznie nie wyprzedają swoich akcji, bo liczą właśnie na dywidendę. To też może być dobra wskazówka inwestycyjna.